Witajcie na kanale Dziki Biwak. Dzisiaj trzydniowy biwak w trzyosobowym składzie z mnóstwem bushcraftowych pomysłów. Także zapraszamy Was do oglądania. Jak widzicie, jesteśmy obładowani, niektórzy nawet podwójnie. Trzeba było sporo sprzętu wziąć na te 3 dni, choć dużo rzeczy będziemy starać się zrobić w naturalny sposób.
Dzisiaj warunki w lesie, jakie napotkaliśmy, są dosyć trudne, dlatego że wszędzie dookoła mamy wysokie trawy, wysoką roślinność, maliny, jeżyny. Ciężko było znaleźć miejsce na rozbicie obozu. Natomiast w tej chwili udało nam się znaleźć polankę, gdzie to rozbicie będzie możliwe, więc my powoli zabieramy się do pracy. Słuchajcie, trzy osoby, trzy schronienia. Pierwsze schronienie rozstawione w takiej konfiguracji. Zapowiadają nam jakieś burze i na dziś, i na środę, bo dziś poniedziałek. Dlatego to schronienie nieco niższe, zamknięte z trzech stron. Drugie schronienie, czyli hamak z tarpem rozwiniętym nad sobą. Sam hamak też jest z moskitierą, na razie ona jeszcze jest nierozwieszona, no ale już też wstępnie tutaj mamy to schronienie rozłożone, ono będzie służyć Kasi. I trzecie schronienie, czyli tarp z moskitierą, moskitiera z masztem. Także tak wygląda nasze obozowisko, jak chodzi o te podstawowe rozłożenie naszych noclegów. Ale wkrótce tutaj powinno pojawić się kilka dodatkowych elementów. Idziemy poszukać dojścia do wody. Jesteśmy pomiędzy dwoma jeziorami i generalnie plan był taki, żeby dużo bliżej jeziora się rozbić. No ale niestety bardzo dużo krzaków, bardzo dużo przeszkód terenowych. Od tej wody jesteśmy dość daleko. W zasadzie to też są takie niuanse, ale w lasach znajdziecie trochę tego pożywienia dla siebie.
Dzika plaża. Z drugiej strony obozowiska mamy drugie jezioro i tam też jest plaża, ale tam dojście w tej chwili w zasadzie jest niemożliwe. Jedną z rzeczy, która będzie dla nas priorytetową, ponieważ jest lato, jesteśmy tu na parę dni, to będzie jednak higiena osobista, dlatego mamy ze sobą taki prysznic turystyczny. Teraz jesteśmy nad jeziorem, napełnimy go sobie. Bardzo fajna, prosta konstrukcja. Tutaj podłącza się wężyk z taką końcówką, że tak powiem, prysznicową. Całość należy powiesić gdzieś na drzewie na pewnej wysokości. Także jedną z rzeczy, którą będziemy próbowali zbudować i no w sumie musimy ją zbudować, bo musi nam się udać, to będzie coś w stylu leśnej kabiny prysznicowej. <laughs> Także zobaczymy, jak to się nam sprawdzi.
Rozpętała się całkiem spora burza. Tam jedno obozowisko, tu drugie obozowisko, a ja w hamaczku.
Okej, słuchajcie, ciągle popaduje deszcz, ale no chcemy cały czas tutaj pracować nad naszymi konstrukcjami, dlatego już zaczęliśmy. To, co tutaj widzicie, jest zawieszone tak mniej więcej na wysokości 1,80 m i to będzie taka podstawa pod zawieszenie baniaka z wodą do naszej kabiny prysznicowej. Generalnie idea była taka, żeby dookoła między tymi drzewami stworzyć z naturalnych składników takie ścianki dwie, żeby można się było przy tym prysznicu trochę osłonić. Natomiast ponieważ materiału jest tu mniej, nie wiem, czy nie zastosujemy sobie w tym celu folii NRC, którą mamy w apteczkach. Ale jak będzie to ostatecznie wyglądać, jeszcze zobaczymy.
Słuchajcie, problem z budową prysznica pojawił się taki, że w konstrukcji, którą przewidział producent, były tutaj takie szlufki. Tutaj cały czas jedną mają i one służyły do tego, żeby wieszać go w poziomie jakby ten worek. Natomiast kiedy on jest napełniony wodą, to momentalnie jedna ze szlufek puściła, oderwała się. Zresztą patrząc na to, jak była mocowana do gumy, to nic dziwnego. Słuchajcie, ostatni plan, jaki wpadł mi do głowy, żeby wieszać baniak wyżej. Przywiązałem beleczkę między dwoma drzewami. Do niej przymocowałem, żeby trzymał się na sztywno dość długi kij. Przymocowałem go również do górnej belki. On na końcu jest rozgałęziony. Dobra, słuchajcie, no mam tu jakiś przyrząd przygotowany, żeby zawiesić baniak. Niby odległość nie jest specjalnie duża, natomiast no, ciężar tego baniaka jest spory. Jeżeli się nie mylę, to jest 7 litrów pojemności, także jest co podnieść na tym kiju. Także czy wierzę w powodzenie tej misji? Nie do końca, ale spróbujemy, bo całość projektu wjechała mi trochę na ambicje. No albo się uda, albo się nie uda. W najgorszym przypadku to wszystko spadnie i będziemy musieli sobie radzić jakoś inaczej, ale spróbujemy zawiesić całość na przygotowanym kiju. O. Zadziałało. Słuchajcie, jest godzina 20:12, także już najwyższy czas, żeby zająć się rozpaleniem jakiegoś małego ogniska, dlatego że mamy trochę rzeczy do zrobienia na ciepło, do jedzenia na kolację. Weźmiemy te gałęzie, potniemy na mniejsze kawałki, a część z nich na taki starter zbatonujemy.
Taka dobra rada, jeżeli będziecie mieli wybitnie wilgotne warunki, gdzie drewno będzie mokre, po rozpaleniu tego takiego pierwszego ognia rozłóżcie sobie te grubsze drewno wokół. To Wam pozwoli je po prostu osuszyć. My już w zasadzie po kolacji, także na dzisiaj to wszystko. Dopalamy ognisko, zagasimy je sobie później wodą i kładziemy się spać, a my widzimy się jutro, czyli zaczynamy dzień drugi. Dzień dobry, dzień dobry, dzień drugi. Ja zabieram się już pomału do pracy, jest koło wpół do ósmej. No i w pierwszej kolejności będę chciał skończyć prysznic. Nocka minęła spokojnie, wyspani i działamy. W ten sposób wygląda pierwsza ze ścian, jaką układałem. Ona jeszcze nie zapewnia takiej intymności, jaką byśmy chcieli uzyskać, ale żeby ją uzyskała, posłużę się gałęziami. Tutaj jest ścięta przez leśników sosna. Ona ma wciąż na sobie gałęzie z igłami w dużej mierze, także powieszę kilka takich gałęzi. Wtedy powinno to zapewnić jakąś intymność w tej kabinie naszej prysznicowej.
Słuchajcie, prysznic już był w użyciu. Udało się wykąpać, wziąć ten prysznic dwóm osobom na tym jednym baniaku. Jak widzicie, wody nawet jeszcze trochę zostało, także wcale to nie jest takie głupie rozwiązanie, jakby się mogło wydawać. Natomiast no jest to wstrząsające przeżycie, bo jeżeli ten baniak nie wisi na słońcu, to temperatura wody po nocy, którą tu spędził, była naprawdę orzeźwiająca. Jeżeli jesteście na wyprawie kilkudniowej, oczywiście ważne jest to, żeby mieć ze sobą zapas wody. Jeżeli tylko macie jakieś jezioro, stawek, rzeczkę, to bardzo Wam w tym pomoże filtr do wody. On Wam oczyści wodę zależnie od filtra, albo biologicznie, albo biologicznie i chemicznie. Bardzo jest to proste w użyciu, wystarczy sobie podejść do wody, przynieść ją sobie tak jak ja, na przykład w garnuszku, lub zrobić to bezpośrednio nad jeziorem czy nad jakimś ciekiem wodnym i tą wodę przefiltrować. Ona wtedy jest bezpieczna do picia. Także posiadanie takiego filtru w swoim ekwipunku jest na wagę złota, zwłaszcza przy wyjazdach kilkudniowych. Jeśli chcecie na biwaku przyszykować sobie, powiedzmy, zagrzać małą ilość jakąś wody, powiedzmy na herbatę, tak jak my mamy teraz taką potrzebę, od razu nie musicie oczywiście rozpalać ogniska. Możecie użyć przeróżnego rodzaju kuchenek turystycznych. Tu jest jedna z nich, taka bardzo, bardzo, bardzo prosta konstrukcja. To jest kuchenka na paliwo stałe. Nie jest to szczególnie wydajna konstrukcja, natomiast jest bardzo łatwa w obsłudze. Jeżeli potrzebujecie, tak jak mówię, zagrzać na przykład bardzo małą ilość wody jakąś na zalanie jakiegoś liofilizatu, no to też to jest jakieś rozwiązanie. Ten model ma możliwość, że tak powiem, rozłożenia go w dwóch wariantach, w takim na trochę większy kubek, w takim na trochę mniejszy.
Jedyna rzecz, musicie zwracać uwagę, czy to paliwo Wam się nie kończy, tak żeby na pewno tą wodę, którą potrzebujecie, sobie zagrzać.
Kolejny rodzaj kuchenki turystycznej, którą ze sobą dzisiaj wzięliśmy na ten biwak, to jest kuchenka na drewno. Złożenie nie jest szczególnie skomplikowane. To są cztery blaszki, które tworzą razem bok. Ja je tutaj dla Was złożę. Te kuchenki mogą się nieco różnić między sobą konstrukcyjnie, także nie jest to jakiś może film instruktażowy, ale żebyście widzieli, jak to wygląda i jak mniej więcej to się robi. Plusem tej kuchenki jest to na pewno, że ona daje spory ogień, więc znacznie szybciej niż na kuchence, którą widzieliście poprzednio, jesteście w stanie gotować. Jesteście w stanie na niej gotować również większe ilości wody, a nie tylko jakieś niewielkie. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, i to już w pewnym sensie minus, chociaż dla ludzi, którzy zajmują się bushcraftem, oczywiście nie będzie to miało większego znaczenia. Taka kuchenka będzie wymagała od nas tego, żebyśmy potrafili ten ogień rozpalić. Dlatego, że musimy sobie zebrać odpowiednio suche drewno, bo tutaj cały czas tego drewna trzeba będzie dokładać. W związku z czym jest to konstrukcja, którą trzeba po prostu fizycznie przypilnować, dlatego że ona jest na bardzo drobne drewno i wiadomo, że takie drewno bardzo szybko się wypala, więc musimy mieć raz zapas drewna przyszykowany. No a druga rzecz, że rzeczywiście musimy zadbać o to, żeby takie drewno było suche. W takiej kuchence ona tak wygląda po złożeniu. Tu jest taki ruszcik, na który będziemy kłaść garnek. Tutaj możemy kłaść dosyć duże rzeczywiście naczynia, bo to jest stabilna konstrukcja. Z jednej strony w takiej kuchence zawsze mamy okienko do dokładania drewna. No i to jest chyba największy minus tej kuchenki, że trzeba przy niej być, trzeba cały czas dokładać, a za chwilę zobaczycie, jak wygląda ogień w takiej kuchence w praktyce. Nie da się ukryć, że jednym z minusów kuchenki na drewno, zresztą nie tylko na drewno, jest to, że po prostu brudzi naczynia.
Druga nocka, drugie i w zasadzie ostatnie ognisko, bo jutro już wyjeżdżamy. No a jutro czeka nas kolejny dzień. Spędzimy tu jeszcze sporo czasu, chociaż generalnie rzecz biorąc prognozy są dość bezlitosne, bo od 6 rano ma padać. I jeżeli faktycznie padałoby bardzo długo, no to też niewiele da się w terenie zrobić. A już na pewno nie z przyjemnością. Nie jestem pewien, czy było słychać te dźwięki, takie szczekanie w lesie. To nie są żadne dzikie psy, to są po prostu sarny. W taki sposób właśnie się nawołują. No i rozpoczynamy dzień trzeci, dzień, który przywitał nas deszczem, także dosyć długo leżeliśmy. Teraz przestało padać na chwilę, ale już powoli, powoli widzę, że znowu się zbiera, także na razie grzejemy sobie śniadanie na kuchence, a potem zobaczymy, jeśli będzie padać, pewnie gdzieś się schronimy, bo praca w deszczu to też żadna przyjemność. A jeśli nie, to spróbujemy jeszcze troszkę popracować.
Ktoś oczywiście może powiedzieć, że skąd ja wezmę ręcznik, co to za bushcraft. No słuchajcie, no ja mam ręcznik, więc użyłem ręcznika, ale jeżeli ręcznika nie miałbym, mógłbym równie dobrze użyć na przykład podłogi pod tarpa, pod namiot i efekt byłby dokładnie taki sam. Słuchajcie, nasz czas pobytu w lesie się skończył, także my zabieramy się za zwijanie obozu. Pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli stawialiście jakiekolwiek konstrukcje, tak jak my na przykład prysznic, stolik, tutaj koszyk, zawsze je porozbierajcie, porozrzucajcie trochę te drewno po lesie i nie zostawiajcie po sobie śladów. To na dzisiaj wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i widzimy się wkrótce w następnym materiale. Pozdrawiamy.